Jeśli nie chcesz przegapić kolejnego podcastu Dorwać Bestię, pamiętaj o subskrypcji i łapce w górę. Dziękujemy.
Dorwać Bestię w RMF FM.
Imię i nazwisko. Daniel Nyqvist. Miejsce i czas popełnienia zbrodni. 19 października 2004 roku. Linköping, Szwecja. Liczba ofiar. 2. Skazany na bezterminową opiekę psychiatryczną.
Dorwać Bestię w RMF FM.
19 października 2004 roku. Przeszedł do smutnej historii ponad 100-tysięcznego miasta Linköping w Szwecji. Ośmioletni Mohamed Amuri jak zwykle o poranku wyszedł do szkoły. Do niedawna w tym spacerze towarzyszyła mu jego nieco starsza siostra Eman. Jednak od pewnego czasu Mohamed wychodził z domu kilka minut wcześniej od niej. W jednym z wywiadów Eman powiedziała:
Kiedy był w pierwszej klasie, chodziliśmy razem do szkoły. Ale jak skończył 8 lat, uważał, że jest już dorosły i wolał iść sam.
W pewnym momencie na ulicy Ozgotam, na idącego do szkoły chłopca, znienacka rzucił się jakiś mężczyzna i kilkoma dźgnięciami nożem pozbawił go życia. Zdarzenie to zaobserwowała 56-letnia Anna Lena Svensson. Kobieta próbowała interweniować, ale broniąc chłopca, sama została zadźgana. Po tym brutalnym ataku jego sprawca uciekł z miejsca podwójnej zbrodni i słuch po nim zaginął. Na następnych kilkanaście lat. Trudność w poszukiwaniu mordercy polegała m.in. na tym, że śledczy nie byli w stanie ustalić ani motywu, jaki nim kierował, ani potencjalnego związku między ofiarami.
Ta zbrodnia wydaje się nie tylko bezsensowna, straszna i rujnująca nasze spokojne życie, ale też zupełnie przypadkowa. Nie mamy się czego złapać. Ale przecież coś robić musimy.
Mimo problematycznego punktu wyjściowego szwedzka policja rozpoczęła szeroko zakrojone śledztwo. Przez ponad 10 lat, najpierw bardziej, potem mniej intensywnie śledczy analizowali dowody i próbowali iść wszelkimi możliwymi tropami. Na miejscu zdarzenia napastnik pozostawił nóż oraz czapkę. Oba przedmioty nosiły ślady jego krwi, co pomogło wyizolować DNA zabójcy i stworzyć jego genetyczny profil. Co z tego jednak, jeśli nie dało to żadnych dopasowań w bazie danych, którymi dysponowała wówczas szwedzka policja i Interpol.
Dobra, mało wiemy, ale coś tam wiemy. Po pierwsze, podejrzany pochodzi z Europy Północnej. Ma blond włosy, prawdopodobnie około 20. Jest palaczem, lubi sięgać po snus, no i może być chory psychicznie.
Hasse Aru, prowadzący programy True Crime w szwedzkiej telewizji, a także kryminolog i znany również polskim czytelnikom powieściopisarz Leif G.W. Persson twierdzili jednak na podstawie własnych analiz, że podejrzany nie musi cierpieć na problemy psychiczne, a jego morderstwa mogły zostać zaplanowane, a nie popełnione w afekcie.
Dokładnie 6 lat od tragedii na Åsgatan, 19 października 2010 roku, wizerunek podejrzanego ujawniony został w programie kryminalnym emitowanym na kanale SVT. Nic to jednak nie dało. W 2018 roku opublikowano kolejny portret pamięciowy sprawcy. Został on stworzony w Holandii na podstawie profilu DNA. Po ujawnieniu wizerunku policja otrzymała ponad 100 zgłoszeń. Jednak żaden z nich nie okazało się pomocne w śledztwie. Policja zwróciła się o pomoc do FBI, ale nawet i to nie przyniosło żadnych rezultatów. Kilka lat po rozpoczęciu śledztwa w Göteborgu aresztowano mężczyznę, który otrzymał status podejrzanego w sprawie. W jednym z późniejszych wywiadów prowadzący śledztwo Jan Staff, notabene były szwedzki olimpijczyk, powiedział:
Wydawało się, że spełniał wszystkie kryteria. Był podobny do sprawcy. W dniu morderstwa mieszkał w Linköping i, co ciekawe, dzień później wyprowadził się. Odmówił dostarczenia próbki DNA. Jednak gdy go aresztowaliśmy, okazało się, że z różnych względów to nie może być on.
Jedna z osób, która była świadkiem napaści, ale jak twierdziła, niczego ponadto nie pamięta, zdecydowała się wziąć udział w seansie hipnotycznym. Chciała przypomnieć sobie twarz sprawcy. I rzeczywiście udało jej się podać szczegóły dotyczące wyglądu. Jan Staff wyznał po latach.
Sęk w tym, że tak wygląda mnóstwo mężczyzn. Opis pasował do sprawcy, jak się później okazało, ale nie był na tyle charakterystyczny, żebyśmy na jego podstawie mogli złapać mordercę.
Sprawa podwójnego zabójstwa na Åsgatan pozostawała nierozwiązana przez 16 lat. Śledczy i przede wszystkim członkowie rodzin ofiar zaczynali tracić nadzieję, że kiedykolwiek poznają nazwisko mordercy i doczekają się sprawiedliwości w postaci surowego wyroku. Opinia publiczna powoli zapominała o brutalnej zbrodni. I wtedy nagle nastąpił przełom. W 2019 roku wprowadzono przepisy pozwalające szwedzkiej policji badać zgodność DNA za pomocą popularnych komercyjnych stron, które służą do poszukiwania przodków i analizowania drzewa genealogicznego. Do ekipy śledczych dołączył wówczas genealog Peter Fylund. Za pomocą baz danych GEDmatch i Family Tree Fylund odtworzył drzewo genealogiczne mordercy, sięgając ponad 200 lat wstecz. Jednocześnie, by zwiększyć prawdopodobieństwo trafienia, naukowiec poprosił mieszkańców regionu Östergötland, by przesłali swoje DNA. Jedną z osób, które odpowiedziały na apel Fylunda, była dziennikarka Linda Jekhen. Analiza jej profilu genetycznego przyniosła niespodziewane efekty.
Okazało się, że sprawcą podwójnego morderstwa był syn jej kuzyna pierwszego stopnia. Dziennikarka napisała później.
Nigdy nie przypuszczałam, że to moje własne DNA rozwiąże zagadkę morderstwa.
Sprawa w końcu ruszyła z miejsca. Na podstawie trafień w bazie DNA w 2020 roku został wytypowany 37-letni Daniel Nyqvist oraz jego brat, który początkowo także był brany pod uwagę jako potencjalny sprawca morderstw. Wobec braku całkowitej zgodności został jednak zwolniony do domu. Dzień po aresztowaniu Nyqvista policja wydała oświadczenie.
Otrzymaliśmy dopasowanie niemal natychmiast. Na tej podstawie podejrzany został aresztowany. Test DNA wykazał 100-procentową zgodność z profilem DNA znalezionym na miejscu zbrodni.
Jeszcze tego samego dnia, w którym został aresztowany, Daniel Nyqvist przyznał się do popełnienia podwójnego morderstwa. Był bezrobotnym, mieszkającym wciąż z rodzicami mężczyzną, który 19 października 2004 roku miał 20 lat. Przed sądem wyznał, że słyszał głosy, które mówiły mu, że musi kogoś zabić, by uzyskać spokój ducha. Nieważne kogo. Los zdecydował, że na jego drodze stanął kilkulatek i 56-letnia kobieta. Na konferencji prasowej prokurator Britt Louise Wiklund powiedziała:
Nie chciał się szamotać z kimś, kto mógłby stawić mu opór, więc zdecydował się zaatakować bezbronne dziecko.
Podczas jednego z przesłuchań Nyqvist przyznał, że zadźgał Annę Lenę Svensson, ponieważ była świadkiem pierwszego morderstwa. Oba ataki uznawał za niesprowokowane. Prawnik Johan Ritzer walczył o odrzucenie zarzutu zabójstwa z premedytacją na rzecz zabójstwa popełnionego w afekcie. Przed sądem oznajmił.
W momencie popełnienia morderstwa Daniel cierpiał na poważne zaburzenia psychiczne. Skutkowało to pojawieniem się obsesyjnych myśli i pragnieniem zabicia człowieka. Mój klient miał ograniczoną zdolność kontrolowania swoich czynów.
Sam Nyqvist z kolei wyznał, że spodziewał się aresztowania zaraz po zabójstwach. Był zdziwiony, że ono nie nastąpiło. Nie tylko tego samego dnia czy następnego, ale przez kolejnych 16 lat.
Pamiętam, że tego dnia, kiedy miałem umrzeć lub zostać złapany, nie myłem zębów. Czekałem, aż po mnie przyjdą. Wszystko, co robiłem, było automatyczne.
1 października 2020 roku Daniel Nyqvist został uznany za winnego i umieszczony pod stałą opieką psychiatryczną na czas nieokreślony. Sąd nakazał mu także wypłatę 350 tysięcy koron szwedzkich na konto rodziny zamordowanego chłopca oraz 1 400 000 koron odszkodowania na rzecz państwa. Rodzina Anny Leny Svensson nie wystąpiła o odszkodowanie. 6 dni po ogłoszeniu wyroku Nyqvist za pośrednictwem adwokata Johana Ritzera oznajmił, że nie będzie się od niego odwoływał. Śledztwo w sprawie podwójnego morderstwa w Linköping było drugim co do wielkości w historii Szwecji, zaraz po dochodzeniu w sprawie zabójstwa premiera Olofa Palmego. Policja użyła podczas niego metod po raz pierwszy wykorzystanych w Stanach Zjednoczonych, za pomocą których namierzono wówczas zabójstwo z Golden Gate.
Jednocześnie był to pierwszy przypadek w Europie, gdy w sprawie pomogła, a w zasadzie okazała się kluczowa genealogia sądowa. Przyczyniło się to do zrewolucjonizowania technik śledczych nie tylko w Szwecji. Historię brutalnej zbrodni z 2004 roku, rozwiązanej po wielu latach, niedawno poznał cały świat dzięki serialowi Przełom, mającemu premierę na popularnej platformie streamingowej. 2 lata po tragicznej śmierci ośmioletniego Mohameda jego rodzice powitali na świecie córeczkę. Postanowili dać jej na imię Anna Lena, oddając w ten sposób cześć pamięci Anie Lenie Svensson, która została zamordowana zaraz po chłopcu. W wywiadzie dla lokalnej gazety Koren ojciec chłopca, Hasan Amuri, powiedział:
Uważamy ją za bohaterkę. Jesteśmy pewni, że próbowała pomóc naszemu synkowi. Zginęła, bo chciała go ratować.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać Bestię w RMF FM.